Masować i dbać o naszą twarz. Ponoć zabiegi te kosmetyczne i te masażu podbijają całe Stany Zjednoczone i gwiazdy Hollywood z tego korzystają.
Z jej rąk, z jej kosmetyków jest z nami Danuta Mieloch, kosmetolog, która osiągnęła ogromny sukces w Stanach Zjednoczonych. Wyjechałaś w 89 roku, prawda? Jak się rozpoczęła ta twoja przygoda?
Tak, wyjechałam w 89 roku z dużym marzeniem i z 20 dolarami w kieszeni. Wylądowałam w Nowym Jorku i oczywiście nie znałam języka, więc uczyłam się języka, pracowałam jako kelnerka, parzyłam kawę, pracowałam dużo.
Mhm. Aż teraz udało się podbić rynek amerykański, jeżeli chodzi o masaż i o kosmetyki. Co to jest za masaż?
Pielęgnacja skóry to dla mnie jest coś, z czym się urodziłam. Od dziecka pamiętam, jak bawiłam się tworząc mikstury. Kiedy dziewczynki bawiły się lalkami, ja tworzyłam mikstury. Więc ta fascynacja skórą, ta pasja zawsze była ze mną. To było duże moje marzenie, jak wyjeżdżałam do Stanów. To te marzenie spełniałam, uczyłam się, praktykowałam. I moim zdaniem te 5 kroków, ta rutyna codzienna, to czyni cuda. Nie ma takiego środka, co zatrzyma nam młodość oczywiście, ale te 5 kroków, te podwójne zmywanie, nakładanie toniku, serum, krem, no oczywiście ochrona słoneczna, jeśli wychodzimy na słońce, to jest niezbędna. I tu nie zastąpią żadne zabiegi. Ja jestem właścicielką spa, uwielbiam zabiegi, uwielbiam spa, uwielbiam też zabiegi z medycyny estetycznej, ale ta codzienna rutyna
Ta codzienna rutyna.
Mhm.
to już należy do nas. I to można naprawdę tego się fajnie nauczyć. I ja tu pokażę, zaprezentuję, mam nadzieję.
Za chwileczkę przejdziemy do masażu, ale powiedz mi, jak udało ci się na takim trudnym rynku, gdzie jest bardzo ogromna konkurencja, zdobyć i osiągnąć taki sukces?
Praca, pasja, pokora.
Ale dużo osób pracuje, ma pokorę, ma pasję. Gdzieś był jakiś taki moment przełomowy? No bo udało się pracować z Naomi Campbell, z wieloma gwiazdami.
Nie, tu chyba naprawdę Naomi Campbell jest moją klientką, Emma Stone jest moją klientką, także tu sławy, ci ludzie nigdy o mnie nawet nie mówią, bo to jest sekret.
Mhm.
<laughs> Kto jest ich kosmetologiem.
Ale dlaczego akurat przychodzą tutaj w to konkretne miejsce?
Bo ja potrafię zrobić taki masaż i moje kosmetyczki potrafią zrobić taki masaż i taki lifting twarzy, że nie potrzeba żadnego zabiegu.
No to idziemy zobaczyć.
No to zobaczmy.
Chodź, kochana, przechodzimy do twojej modelki.
Zobaczmy, czy Naomi Campbell ma rację.
Jest nią Julita.
Julito, to będzie efekt wow zaraz. Mamy nadzieję, że zobaczymy i poznamy te kroki autorskiego masażu Danusi. Prosimy cię, kochana. Od czego zaczynamy?
Więc zawsze zaczynamy od podwójnego zmywania twarzy. Ja do zmywania twarzy uwielbiam balsam.
Mhm. Czyli nie żel, nie taka konsystencja płynna.
Nie, balsam, dlatego że potrzeba oleju, żeby zmyć olej. Jeśli myślimy na przykład, jeśli mamy make-up lub filtry, to potrzeba bazy z olejem, żeby to rozpuścić.
Mhm.
Więc zaczynamy od zmywania, bierzemy odrobinkę i masujemy takimi okrążnymi ruchami do góry.
Mhm.
I to nam będzie liftingowało naszą twarz?
Tak, tak, proszę zobaczyć.
Czyli nawet zmywanie twarzy już jest masażem.
Ja będę pracowała na jednej
Mhm.
stronie i zobaczymy efekt.
Mhm.
Od razu efekt?
Tak, tak. I tutaj trzeba naprawdę nauczyć się tych kroków. Pamiętamy, że twarz zaczyna się od dekoltu. Zaczynamy więc od dekoltu i do góry.
Mhm.
Do góry.
A to jest zwykły balsam, czy on jest...
Tak, ten balsam to jest super balsamem, który można stosować też jako krem lub maseczka, ale jest świetny do zmywania.
Mhm.
Więc do zmywania później używamy ręczniczka.
Mhm. I po to gwiazdy Hollywood przyjeżdżają, tak?
A to jest zmywanie na sucho?
Zmywanie najpierw na sucho, tak.
Mhm.
Potem dodajemy wody przy drugim zmywaniu, ale ja tak naprawdę to bym chciała zademonstrować
Ten masaż, tak?
tonik, bo ja jestem królową toniku.
A tonik. Mhm.
Mm.
<laughs>
Czyli tonik, coś, co powoduje, że potem wszystkie składniki aktywne z kremów, z serum wnikają głębiej.
Właśnie, i to balansuje skórę i pozwala tym właśnie serum i krem, żeby weszły w skórę głębiej.
Mhm.
Mhm.
Tak.
A czy mogę jeszcze
Więc tonik nakładamy na taki okrągły wacik.
Jak będziemy jeszcze nakładać ten tonik, to mogę jeszcze o te nazwiska podpytać, bo to mnie bardzo interesuje, bo już wiemy Emma Stone, Naomi Campbell, kto jeszcze przychodzi?
Usher naprawdę ma...
Ten Usher od Je?
Yeah, yeah.
Naprawdę?
Mhm.
O.
<laughs> Tak, on uwielbia nasze zabiegi.
A to są zabiegi właśnie oczyszczające, masaże, tak?
Tak, to jest taki kompletny zabieg oczyszczający, masaż. Używamy prądów elektrycznych, używamy LEDów, technologii. Ja lubię łączyć wszystkie techniki, ale ręce są bardzo ważne.
Wszystkie techniki.
I te nasze ręce własne, ja chciałabym namówić nasze Polki, żeby Polaków w sumie, mężczyźni też, żeby używać produktów w kolejności, żeby stosować tą rutynę.
A to wszystko od nosa do ucha idzie, nie?
I tutaj tak, to zawsze zaczynamy.
Niektórzy mówią, że tonik powinno się nakładać dłońmi, że waciki właśnie trzemy skórę bardzo.
Nie, no. Trzeba wymiatać, wklepywać.
Mhm. Mhm.
Nie wolno skóry naciągać za bardzo. Trzeba wklepywać drobnymi różkami, krok po kroku. Być bardzo cierpliwym i konsekwentnym w tym.
Mhm.
Zaraz tutaj zastosujemy taki mały lifting.
Bo chcielibyśmy, już teraz będzie widać efekt?
Tak.
Dobra. To Julita, jesteś gotowa?
<laughs>
Tylko pół twarzy będzie zliftingowane.
No niestety będziemy musieli zrobić.
<laughs>
I proszę bardzo.
No dobrze, i jaki jest kolejny krok?
Dobra, to co?
To już?
Proszę bardzo.
Tak.
Pokaż.
Tutaj teraz nakładamy serum.
Mhm.
Mhm. No faktycznie.
O.
Ja widzę.
Widzisz?
No.
Czekaj, muszę spojrzeć przy tym.
Okazało się, że ja nie mam
Tak, ta powieka
No widać, no.
serum.
nawet tutaj policzek jest taki podniesiony, ale też skóra tak pięknie błyszczy.
Powiem ci, pani Danusiu, że tak trochę sceptycznie podchodziłem do tego, ale no widzę, no.
Nie, nie, to magia. Własny masaż. Ja namawiam wszystkich do własnego dotykania i masażu.
I wszystko robimy, wszystkie ruchy robimy od środka do zewnątrz,
Tak, tak. Zaczynamy od dekoltu powoli
Aha.
bo tu się zaczyna twarz.
do góry.
Mhm.
Twarz ma 55 mięśni, trzeba o tym pamiętać. Na twarzy widzimy wszystko, nasze zmartwienie, naszą radość i tak dalej, nasz stres, prawda?
Mhm.
Więc tu trzeba wymasować.
Mhm. Takie ruchy. Okej. No i pięknie. Takie trochę, zobacz, uciskanie tak jak przy osteopacie
Tak, bo trzeba do tego
Tak.
dzisiaj i te zatoki wtedy
właśnie.
O, i od razu zatoki tak wymasowane.
rozluźnialiśmy. Tak.
Tak, oczywiście, no, nasza twarz to nie tylko skóra zewnętrzna, prawda?
Mhm.
Jasne.
Trzeba myśleć o tym, jak pobudzić mięśnie, pobudzić krążenie, dotlenić.
Rozumiemy, że w ciągu kilku minut nie jesteśmy w stanie uzyskać aż takiego efektu, ale i tak już teraz widzimy.
Tak. Julita wygląda, jakby po jednej stronie się bardzo dobrze wyspała i była na
Proszę bardzo.
Tak.
urlopie, a po drugiej przed urlopem.
A druga. Więc za chwilkę będziemy pracować jeszcze nad drugą częścią twarzy, żeby Julity tak na miasto nie wypuścić.
<laughs>
A bardzo serdecznie dziękujemy pani Danusi za te wszystkie informacje. Życzymy powodzenia i kolejnych sukcesów.